Dobry wieczór. Tak jeszcze na zakończenie dnia, ponieważ obiecałem wczoraj, że nagram specjalnie dzisiaj kilka słów dla pacjentów Ośrodka Zdrowia w Działoszycach, w którym na co dzień pracuję. Będzie to pierwszy z serii filmów, które przekażę Państwu pewne istotne informacje, jak obecnie nasz ośrodek działa. A działa, bo kilka osób już się pytało, jak to u nas wygląda, czy to w rozmowach telefonicznych, czy czasami zaczepiając mnie na ulicy w Działoszycach. Ośrodek działa, działał. Wydaje mi się, że na tle tego wszystkiego, co się działo przez ostatnie miesiące w naszym kraju, na tle tego całego zamieszania wynikającego z pandemii, mimo wszystko zdaliśmy jakoś tam egzamin, przynajmniej w mojej ocenie. Kto potrzebował pomocy, na pewno miał ją udzieloną. Na pewno były pewne niedogodności, nie do końca wynikające z naszej winy. Natomiast jeżeli takie były, to mimo wszystko przepraszam Państwa, ale będziemy się starali to jakoś usprawniać, jeszcze dogrywać. No, wiem, że główny teraz problem jest z tego, co mi parę osób już sygnalizowało, z dodzwonieniem się do naszego ośrodka. To nie znaczy, że ośrodek jest zamknięty, że nie przyjmujemy, po prostu no niestety mamy jedną linię telefoniczną, będziemy też chcieli to zmienić, może jakoś uruchomić w najbliższym czasie dodatkowy numer i tyle możemy zrobić. Natomiast każdy, kto potrzebuje pomocy, będzie miał ją udzieloną, natomiast czasami niestety trzeba kilka razy wykręcić numer ośrodka. Czasami trzeba poczekać, zanim uzyskacie Państwo połączenie, ponieważ mamy jedną linię na rejestracji siedzi tylko jedna pani pielęgniarka, która nie jest w stanie obsługiwać więcej <laughs> rozmów jednocześnie. I tutaj liczymy na Państwa wyrozumiałość. Będziemy starali się to poprawić. Natomiast każdy, kto potrzebuje pomocy, i tu chcę Państwa zapewnić, będzie przyjęty w ośrodku troszeczkę inaczej, na innych zasadach niż do tej pory, sprzed pandemii. No tutaj wszystko ta sytuacja epidemiologiczna zmieniła. Natomiast jeśli trzeba, każdy zostanie przyjęty w ośrodku, kto wymaga pilniejszej, nagłej pomocy. Tak, no wiadomo, teleporady teleporadami i tutaj gro przypadków Wielu osobom w ten sposób staramy się pomóc. Zasada jest taka, że z jakimkolwiek problemem zdrowotnym Państwo dzwonią do nas. Lekarz po przeprowadzeniu wywiadu, po rozmowie telefonicznej decyduje, czy pacjent wymaga przyjęcia w ośrodku i fizycznego zbadania, czy możemy sobie pozwolić na to, <clears throat> żeby po prostu, no, czy to zdalnie przepisać lek, czy wyjaśnić pewne sprawy. Czasami to są takie no, błahe bardziej sprawy typu omówienie wyników badań, tak, na przykład laboratoryjnych, typu przedłużenie leków przyjmowanych na stałe, także tutaj też działamy głównie w oparciu o e-recepty, tak, to nam pomaga usprawnić pracę. Natomiast no, tych rozmów jest bardzo dużo, dużo osób dzwoni po leki, chociażby z tego względu ta linia jest cały czas zajęta, obciążona i tutaj czasami no, trzeba po prostu poczekać w kolejce. Na to nic nie poradzimy. Trochę w ostatnich dniach staram się to usprawnić. Jest nasza stronka na Facebooku, przez którą też można pewne zapytania czy wątpliwości do mnie kierować. Ja jestem moderatorem, ja tutaj z Państwem rozmawiam. Oczywiście to wszystko jest też objęte tajemnicą lekarską. Jeżeli trzeba, to w ten sposób też, tak jak dzisiaj na przykład jedna osoba zadzwoniła, najpierw dzwoniła, nie mogła się dodzwonić do ośrodka, potem napisała do mnie poprzez naszą stronkę i zapisaliśmy ją spokojnie na dzień jutrzejszy, na wizytę w ośrodku, tak. Więc trochę to może pomoże, taki kanał informacyjny. Też prośba do młodych ludzi, do młodzieży, no głównie wiadomo z Facebooka czy z YouTube'a korzystają osoby młode, także prośba, żeby wnukowie czy dzieci przekazywały te informacje, które będę publikował w tych filmach starszym seniorom, swoim rodzicom, swoim dziadkom. I to też na pewno pomoże pewne rzeczy wyjaśnić, zrozumieć, jak to teraz wszystko funkcjonuje, uniknąć zbędnych nerwów, tak, bo czasami powiedzmy pewne sytuacje wynikają po prostu z niedomówień czy z niedostatecznej informacji, która może do Państwa nie dociera, a w ten sposób może będzie łatwiej nam jakoś się porozumieć, żeby w obie strony to wszystko działało lepiej. Też w kolejnych filmach będę starał się podsumować te ostatnie ponad 2 miesiące, ponieważ od tego czasu jestem od 1 lipca pełniącym obowiązki dyrektora Państwa ośrodka. Parę tutaj rzeczy trzeba będzie podsumować, no co się udało przez te 2 miesiące, co nie, co jeszcze chcemy zrobić, jakie są dalsze plany.
I na razie chyba tyle gwoli wstępu. Także jeżeli no, były jakieś niedogodności, czy są, czy powiedzmy coś nie grało tak jak trzeba, to jeszcze raz Państwa przepraszam. Powtarzam, że nie wszystko też wynika z naszej winy. Po prostu no, taka sytuacja nas zastała i wszyscy musimy się w niej odnaleźć. Także na dzisiaj to tyle. Taki krótki film na początek, ale proszę czekać na następne filmy, informacje i myślę, że to nam pomoże, żeby jakoś lepiej to wszystko wyglądało. Dziękuję Państwu za uwagę. Dobranoc.